Siemano, Ryjku. Dzisiaj będzie trochę bardziej poważnie. Korzystając z tego, że jest Dzień Babci, chciałbym złożyć wszystkim babciom wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości. Ja miałem dwie babcie. Jedną jeszcze mam, drugą pochowałem wczoraj. Był to dosyć trudny czas dla mnie, niemniej jednak mega inspirujący. To, co mordo przeżyłem na tym pogrzebie, może to dziwnie brzmi, że mówię z uśmiechem, kurwa, ale wprawiłem się w taki stan, żegnając moją babcię, że kurwa, no mistrzostwo. Nie chcę powiedzieć za dużo, bo to może zabrzmieć dziwnie, tak? Ale kiedy moja babcia tam leżała w tej urnie, tak? I byliśmy w tej małej kapliczce, usiadłem sobie z tyłu, zamknąłem oczy, zacząłem o niej myśleć, tak? W międzyczasie dwie dupeczki, które tam grały na tych organkach, skrzypcach i śpiewały, zabrały mnie kurwa do nieba, rozumiesz? Miałem takie wrażenie, że odprowadzam moją Alibabę do góry, do świętego Piotra, tak? Otwieram jej tam drzwi, żegnam ją i w ogóle wracam na ziemię. Mega, nie? W międzyczasie miałem kurwa refleksję odnośnie całego mojego życia z moją babcią, tak? Przypomniałem sobie historię, kiedy byliśmy mali, kiedy jeździłem do niej na działkę codziennie, kurwa, kiedy robiła mi twarożek, kiedy wstawałem o 6 rano, mówię: Alibaba, rób herbatę. Ona się zrywała, leciała, robiła no, mistrzostwo świata. Dlatego jeśli masz babcię, tak, albo jeśli jej już nie masz, to pomyśl o niej, pomódl się do niej, tak? Ciesz się tą chwilą i zrób dzień babci, swojej babci codziennie. Chwyć za telefon, weź babcię na spacer i nieważne, jak daleko od siebie mieszkacie, kurwa. Zauważyłeś, że często relacje z dziadkami, kurczę, są na takim wysokim poziomie, że to jest coś niesamowitego, nie? Nasze babcie rozumieją błędy naszych rodziców, tak? Dlatego może być może tak się z nimi dogadamy. Dlatego pęka mi serducho, jeżeli są tam, kurwa, pierdolone babci wnuczki i je babcie swoje cisną, tak? Jeżeli bierzecie im renty, kurwa, męczycie je psychicznie, kurwa, ona tam siedzi na was i patrzy, jak wy durnie odpierdalacie manianę. Dlatego kochaj swoją babcię, szanuj osoby starsze, bądź bliski dla bliskich i ciesz się, ryju, życiem. Weź dzisiaj telefon, zadzwoń do swojej babci albo wsadź dupę w tramwaj czy samochód i weź ją, ryju, na spacer. Wszystkiego dobrego, kocham cię, babcia Wiesia, Alibaba, ciebie też. Dziękuję, pozdrawiam, siemano.